jedenastego lipca dwadzieścia cztery, popołudnie leniwe, dwadzieścia osiem stopni. Młode indyki, które już się jakiś czas temu ewakuowały ze swojego wybiegu, odkryły uroki rozgrzanej powierzchni. Tam kura właśnie ściga jednego, a on udaje, że nie widzi. No pogoni go małpa jedna, no. No i pogoniła chłopaka. No, a ci zalegają sobie radośnie. Miały ciężką noc, lało jak z cebra, zmoczyło je równo. Bo one oczywiście zamiast siedzieć, oj, zamiast siedzieć pod dachem, to usadowiły się obok. Więc rzeczywiście wyglądały jak zmokłe kury. Te indyki. Ale już się dogrzały. I sobie drzemią. A to był komentarz zza kadru. Śpijcie, śpijcie. To nic ważnego.